A kto takie bączki porobił? Jaki to kruk? Przecież to Dusty Popylacz przemalowany. No tutaj skończył. Kolejny bidulek. Będzie strzelał w autobus? Ty, raczej w naszą stronę. A, okej. Nie wiem, mi się wydaje, że w naszą. Jesteśmy u wylotu silnika. Ojej, jaka pajęczyna.
Nie psuj pajączkowi, będzie zły.
No generalnie piloci latają na silnikach, które są uzbrojone w rakiety i, i drążek do sterowania. Piknik lotniczy dwa tysiące dwudziesty trzeci, osiemnastego czerwiec, Kraków. Jeden dzień, niedziela tylko, skromnie, z mszą na powitanie. Obok strzelają z bazuk pistoletów, tutaj się modlą, czat normalnie. No i co? Idziemy, zobaczymy, co tu w tym roku jest nowego. Zastanawiałem się, po co im traktor tutaj, no ale przecież muszą trawę kosić, sprzęty wyciągać z hangarów. Chmury trochę rozwiało, ale przed chwilą było czarno tutaj. No, dobra, jeszcze trochę czarno jest. Ale na szczęście spoko, deszcz nie będzie padał. Szkoda, że obcięli ten pas, pobudowali bloki, bo tutaj normalnie jest straszna kaszana teraz. Ale zobaczymy dalej, może lądują jakieś samoloty małe. Standardowo są zjeżdżalnie dla dzieci, place zabaw, demobil, klocki, zabawki, inne pierdoły.
Ojoj. Temu się coś podziało tutaj. U, biedactwo. Ciekawe, ale chyba już nie lata, bo już koła wrośnięte w ziemię. To tak tylko stoi. Szkoda, że go nie wyremontowali. Co to jest? Gawron. P Z L sto jeden Gawron. Nie, on tutaj cały czas stał tutaj przecież, nie? No i ten do oprysków. Nic się nie zmieniło. To samo. Może zobac-, zobaczymy, jakieś nowe są. Tam jakiś niebieski jest duży. Podejdźmy tam dalej. Duży, dwupłatowy. Ale nie mówię nic więcej, bo się nie znam. Może ktoś napisze coś więcej. Ojej, dziury ma w skrzydle. O. A N dwa R. Może ktoś pamięta jeszcze pikniki lotnicze sprzed pandemii, sprzed paru lat wstecz. No to tam dalej był pas startowy, lądowały samoloty, można było podejść. Była cholernie duża impreza. Teraz Polish Airlines. Tu sto trzydzieści cztery A, nikomu nie trzeba go przedstawiać. No i zobaczcie, gdzie jesteśmy. No i normalnie i tam już na końcu tej alejki jest muzeum. W ogóle to jesteśmy na takim długim weekendzie, gdzie tutaj odbywa się kilka imprez. Niestety piknik lotniczy ma być tylko w niedzielę, ale jest jakaś msza, jest jakiś koncert. No i generalnie są to imprezy na sześćdziesięciolecie muzeum, otwarcia Muzeum e, Lotnictwa w Krakowie. A tutaj mamy strzelnicę. Tylko długa kolejka do strzelania. Co to jest to zielone? A N dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem lat w służbie. No dobra, tak to wyglądało, kiedy latało.
Tu wjechać spokojnie.
Tutaj?
No.
Nie wjechałby.
Tym Top Geara. Czemu bym nie wjechał?
Ojejku, serio chcemy tam wchodzić?
To ten Top Gear, ten Top Geara był wąski.
Kiedyś już tam byliśmy. Stolik mają na kawusie.
Dobra, idziemy, tu nie ma po co chodzić.
Apteczka. Ja idę dalej. Tutaj są siedzenia. Można sobie usiąść.
No i co? I tak, i zapinamy się.
Może się lepiej nie zapinaj, bo się zatniesz.
Jestem zapięty. Jestem zapięty, siedzę. Pierwszy do wyskoku na spadochronie. Kiedyś już zwiedzaliśmy ten samolot, więc chyba nie ma sensu powtarzać wycieczki.
W silniku.
No jak? Pasażer na, pasażer na gapę.
Pokaż gdzie, bo nie widzę. Co jest?
Ale rury wydechowe ma duże. Honker. A może by tak Land Rovera pier pomalować taką farbą z maskowaniem leśnym. O, Webasto mają. Helikoptery jak stały, tak stoją. Ford Ranger. osiem i pół tony.
Ustawiamy go w jednym miejscu i wtedy mamy taką kamerę, powiedzmy, podgląd non-stop przez tak naprawdę dwadzieścia cztery na dobę. dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ten mały około czterdzieści.
Fajnie. Fajnie, że tu w centrum Krakowa jest takie muzeum, że można zobaczyć tyle samolotów, można zobaczyć z bliska, dotknąć, nie można wejść minus. No i no, <laughs> ten stan utrzymania taki trochę już, trochę niszczeją. Ach, a cała pogadanka jest tam, przy hangarze. No i oczywiście wiadomo, muzeum otwarte, wszystkie tutaj hangary, można zobaczyć jakieś eksponaty, silniki. No ale to już widzieliście w poprzednich odcinkach, nic tam się nie zmieniło. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam do wyszukania moich poprzednich odcinków z pikniku lotniczego w Krakowie. To jest ten łazik marsjański, który miał jeździć po centrum, po terenie, ale widzę, że on jest chyba zdalnie sterowany. Można też sobie wsiąść do szybowca, jeżeli ktoś nie latał. Symulator skoku na spadochronie. Tego ostatnio nie było. Heh, myślałem, że to inaczej będzie wyglądać. J pięć Marco, Rand Robinson, taki fajny mały helikopterek. Co my tu jeszcze mamy? Tu się niewiele zmieniło, ale u góry nigdy nie byłem. Idziemy na górę. Same widoki z góry. To są te dwa wiszące modele P W S dwadzieścia sześć oraz C S S trzynaście. Też spoko. Żelaźni. Pilot połączony w jedność z samolotem. Nawet w muzeum nie opuści maszyny. Dobra, coś się pojawiło na niebie. Daleko.
Pojawiała się iskra. Stąd te szesnaście do dwudziestu paru procent moc silnika mogła się zwiększyć.
To i Willis, to i kopci.
No, y, sposobów na zwiększenie mocy mamy dużo.
Wiedeńczyk przyleciał jakiś jeden.
Niemiecki bardziej ekologiczny. Samoloty ultralekkie. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Jeżeli podobał się Wam ten odcinek, proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, co pozwoli mi rozwijać się dalej w przyszłości. A na razie dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć!